Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, ja jestem brooule, witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Elder Scrolls pięć Skyrim. E, kontynuujemy naszą rozgrywkę, moi kochani, i w tym odcinku e, mam nadzieję, że odnajdziemy już złoty, nie złoty róg, poczekajcie, bo mamy jakiegoś questa. E, dostaliśmy tego questa od e, Siwobrodych. Zdobądź róg, Jurg, róg Jurgena Wiatrowładnego. E, tak, właśnie oto taki e, róg musimy zdobyć. Mam nadzieję, że uda, że uda nam się to w tym odcinku, e, ponieważ chciałbym wam jeszcze coś pokazać. Pokazać chciałbym wam e, pewną zbroję, mm, znaczy modyfikację na zbroję, którą sobie wgrałem, e, dosłownie przed chwileczką. E, Tylko żeby zdobyć tą zbroję, e, musicie być w, mm, w Białej Grani, dlatego że tam się znajduje e, właśnie taka zbroja, jest ona ukryta w pewnym kuferku. E, Jako że teraz e, zaczynamy już questy e, główne, dosyć szybko, moi drodzy, ale e, postanowiłem, że Skyrima ukończę tylko z wątkiem, e, ukończę nagrywając tylko wątek właśnie główny. E, I jako że nigdy raczej nie zdobędę lepszych zbroi niż tą, którą aktualnie posiadam, e, postanowiłem, że sobie jakąś gram i ona nam wystarczy już do końca gry, mam nadzieję.
To jest cudowne. Cieszę się, że jesteś tu ze mną.
A, no i właśnie wszedłem na stronę z modyfikacjami i właśnie spodobała mi się pewna zbrojka, e, którą zobaczycie, kiedy tylko właśnie wejdę do... Mm, wejdę, wejdę, wejdę do Smoczej Przystani właśnie. Dobra, my tutaj szukamy dalej. O ja pierdzielę, pełno draugrów, co tu się dzieje? Powiem wam szczerze, że ta penumbra, tą broń, którą aktualnie posiadam, ona naprawdę daje radę. E, całkiem mocna jest. Tylko którędy teraz mam iść? Właśnie nienawidzę takich lokacji, gdzie jest pełno przejść i później nie wiadomo gdzie iść. E, dobra, są mikstury, świetnie, bo one mi się już powoli kończą. Ehm, cholera, mam pełno hajsu jeszcze, zobaczcie, poczekajcie, mam dziesięć tysięcy i jeszcze niczego nie kupiłem tak naprawdę, poza skórami, e, które oczywiście wykorzystywałem do tworzenia sobie tylko karwasza, aby e, wzrosła, wzros, e, wzrosła mi tutaj, mm, wzrosły mi umiejętności w kowalstwie. E, ale nie wiem gdzie iść teraz naprawdę, kompletnie jestem zagubiony. Tam mamy jakieś drzwi, tędy chyba musimy iść. Ta jaskinia wygląda tak podejrzanie, powiedzmy. Eee, może tutaj teraz, chyba idę w dobrym kierunku, dokładnie, zapiszę lepiej grę, tak na wszelki wypadek. Eee, no i ruszamy. Powiem wam szczerze, że dawno w Skyrima nie grałem, miałem dosyć długą przerwę. Eee, mam nadzieję, że to nie zepsuje jakoś rozgrywki, że to nie będzie jakoś tak widoczne. Eee, jak widzieliście, nie pamiętam na czym skończyliśmy, musiałem zerknąć sobie w dzienniku. Mm. Kurde, pełno tutaj szkieletów jest z tego co widzę, jakieś pułapki, what the fuck. Dobra, wiecie co, postrzelamy może sobie troszkę z łuku, mm, bo nasza postać miała właśnie być w większej mierze łucznikiem, a z tego łuku prawie że w ogóle nie korzystam. Dobra, tam te szkielety się jarają.
Ja postaram się czym prędzej zakończyć tą lokację, czym prędzej zdobyć ten róg, aby wam właśnie pokazać e, tą zbroję, którą, na którą sobie wgrałem. Najprawdopodobniej wgram sobie również modyfikację na... Mm, co to jest? Aha, tutaj musimy się bawić... Ha. No tak, tutaj już wiem, o co chodzi. Musimy tutaj a, bawić się z krzykiem. Z krzykiem, którego, którego wyuczyliśmy się u siwobrodych. E, bo przy, przez chwilkę zapomniałem. Bo ja zawsze mylę ze stalowobrodymi. Ja pierdzielę, co ja mam z tymi, z tymi stalowobrodymi? Oni są siwobrodzi, a nie stalowobrodzi. Dobra, będziemy musieli czym prędzej... Aj, prawie. Prawie, prawie, ale jak widzicie, nasza moc się znowuż... E... O, cholera. No goddammit, nie mogę w ogóle tam przejść. Co za dziadostwo. No dalej! O fuck, serio? O, teraz musimy czekać, aż nasza umiejętność się tutaj zregeneruje. O, tam szkielet jeszcze jest. Czego trafię? Dostał i spadł ze schodów, ja pierdzielę. To jest genialne. Um, wiecie co, być może sobie tutaj zapiszę grę i będziemy sobie tą grę wczytywać, kiedy nam tutaj nie wyjdzie. Jest! Udało się, moi drodzy. Świetnie. Dobra, tutaj Serena niech idzie z nami. Dobra. Przejście zostało dla niej odblokowane, yeah!
Coś jest nie tak. Uważaj. Chyba szykują się kłopoty.
Też tak sądzę, moja droga, ale tutaj niczego nie widzę. Ja troszkę pamiętam tą lokację. Co prawda dawno tego questa nie wykonywałem, bo w Skyrima grałem jakiś czas temu. Ale coś tu świta, że tak powiem.
Ty tu skąd?
Kurde, jeszcze się... Co mnie tak... A tu ja na pułapce siedzę! O ja pierdzielę, się dziwię, dlaczego tracę obrażenia. E, dobra, bierzemy naszą... Nie, prześwit, penumbrę. Gdzie jest moja broń? Na piątce.
Co tam jeszcze?
E, dobra, wyleczymy się. A ty czemu się tutaj zrespił? Holy shit. To był pająk z modyfikacji. E, albo z modyfikacji, albo mi się coś zepsuło z... E, zepsuło mi się spolszczenie ze względu na... Na, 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 na e, no, jak to się mówi? Na modyfikację. Nagrałem tyle modyfikacji, że po prostu mi się niektóre napisy nie pojawiają po polsku. Nie wiem, o co chodzi. Bo przed modyfikacjami było normalnie wszystko. Ale jak wgrałem modyfikację, to wtedy się wszystko zepsuło.
O wow.
Okej, mamy róg, moi drodzy. To jest właśnie ten róg tutaj.
Cieszę się, że...
Genialnie. O, a może jednak i nie. Zdobądź róg, bla bla bla, spotkaj się z osobą, która zabrała róg. Wynajmij pokój na poddaszu pod śpiącym gigantem w rzecznej puszczy. Tam się spotkamy. Eee, coś tu jeszcze mamy? O tak, to jest ten, ten liścik, którego nie możemy zabrać. Eee, dobra, moi drodzy, ja tak zrobię. Tyle, że na początku udamy się właśnie do Smoczej Przystani e, po tą nową zbroję. Pokażę wam, jak ona wygląda. E, oczywiście ja już, ja już tą zbroję widziałem na obrazkach i muszę wam powiedzieć, że e, wygląda to naprawdę, naprawdę dobrze.
E, tutaj jakiś pancerz, weźmiemy go. Szklana buława, wytrychy. A, już mniej interesujące przedmioty. I oczywiście trochę złota. E, dobra, moi drodzy, wychodzimy już z tej lokacji. Do Smoczej Przystani, później ruszymy do Rzecznej Puszczy, e, zobaczyć, co owa osoba e, miała, ma nam do powiedzenia, która właśnie chce się z nami spotkać w tej, w tej tawernie. Mm, albo w tej gospodzie, to jest bardziej gospoda. Nieważne. Mm-hmm. Wielu ludzi się pyta, jak się wgrywa modyfikacje właśnie. Wysyłacie mi wiadomości na, na prywatną wiadomość i mówicie mi, że niektóre modyfikacje nie działają. Moi drodzy, musicie rozróżnić, że... Znaczy, <laughs> rozróżnić. Niektóre modyfikacje działają tylko na, w dodatkach. Czyli jeżeli jest jakaś modyfikacja, która działa wam w dodatku, na przykład Dawnguard, a macie podstawkę, to taka modyfikacja wam nie zadziała. Po prostu każda modyfikacja jest opisana i jest tam napisane, czy potrzebna jest podstawowa wersja gry, czy też dodatek. Ja też tak miałem na początku, że wgrywałem na przykład moda na nowe kusze i się dziwiłem, dlaczego nie gra, dlaczego nie działa, a okazało się, że nie mam po prostu wgranego moda Dawnguard. I tak to, znaczy moda, dodatku Dawnguard. I dlatego właśnie ten dodatek, znaczy dlatego modyfikacja nie działała. Po wgraniu właśnie dodatku wszystko wróciło do normy i modyfikacja zaczęła tutaj działać. Chociaż jeszcze nowych, nowej kuszy z modyfikacji nie znalazłem tak naprawdę. Okej, moi drodzy, okazało się, że owa modyfikacja nie zadziała. Po prostu nie pojawił się kufer, w którym powinna być ta zbroja. E, Nie mam zielonego pojęcia, co się stało. Modyfikacja została wgrana pomyślnie, poprawnie. E, Będę musiał poza odcinkiem sprawdzić, co się tutaj dzieje. Mm, ale dobra, nieważne. W każdym razie e, wykonujemy questa głównego. Musimy udać się do Rzecznej Puszczy i wynająć pokój, ponieważ z nami chce się skontaktować pewna osoba, która wie coś na temat tego rogu. My mamy już dwudziesty piąty poziom, całkiem nieźle jak na, te, na, jak na ten etap gry. Ehm, dobra. Cie, czemu mi... Dobra, myślałem, że mi cienie nie działają, ale wszystko jest dobrze, na całe szczęście. Dobra. Oczywiście poza odcinkiem też sobie mam zamiar wgrać e, nowe mody e, na nowe bronie. Dokładnie. Okej.
Jestem oberżystką. Pokój na poddaszu, co? Cóż, nie mamy pokoju na poddaszu, ale możesz wziąć ten po lewej.
Okej. Tylko w którą... O, tutaj. Drewniane drzwi, dokładnie.
Czuj się jak u siebie.
I teraz e, poczekajcie, poczekajcie. Spotkaj się z osobą, która zabrała róg. Dobra, czyli mam tutaj poczekać, tak? Na to wygląda. Tak, idzie już do nas ta osoba chyba. Albo mam poczekać może tutaj, poczekajcie, poczekamy sobie do rana. Znaczy poczekamy sobie do...
Więc to ty jesteś tym smoczym dziecięciem, o którym tak wiele słyszałam.
O, tak.
Wydaje mi się, że tego szukasz. Musimy porozmawiać. Chodź ze mną.
Dobra, w porządku. E, ona w ogóle ma taką fajną e, kryjówkę w tej e, gospodzie, w tej tawernie. Zaraz ją zobaczycie.
<laughs> Nie no, moi drodzy, ale raczej wracając do tych, e, do moich, do moich planów dotyczących Skyrima, e, jakie questy mam zamiar wykonać i raczej tutaj wątku głównego, na, znaczy wątków e, pobocznych, wątków pobocznych, Boże, questów pobocznych na pewno całych nie wykonam, bo, ten, bo ta seria miałaby, kurde, dwa razy więcej odcinków od e, Gothica The Returning, na pewno, także nie ma takiej w ogóle opcji. My sobie teraz zaczniemy wątek główny i zajmiemy się później nową grą, w sumie jeszcze nie wiem jaką, e, bo The Returninga już nagrałem i chyba zajmę się już Two Worldsem do końca. Hmm.
Wygląda na to, że siwobrodzi mają cię za smocze dziecię. Mam nadzieję, że się nie mylą. Niespodzianka! Wygląda na to, że coraz lepiej odgrywam rolę nieszkodliwej oberżystki. Ostrożności nigdy za wiele. Szpiedzy Talmoru są wszędzie. Nie zadałam sobie całego tego trudu dla zwykłej zachcianki. Musiałam się upewnić, że nie jest to pułapka Talmoru. Nie jestem twoim wrogiem. Dałam ci już róg. Właściwie to próbuję ci pomóc. Posłuchaj tylko, co mam do powiedzenia. Jak napisałam w mojej wiadomości, słyszałam, że możesz być smoczym dziecięciem. Jestem członkinią grupy, która od dawna cię poszukuje. Cóż, w każdym razie kogoś takiego jak ty. Oczywiście, o ile naprawdę jesteś smoczym dziecięciem. Zanim powiem choć słowo więcej, muszę mieć pewność, że mogę ci ufać.
Hmm.
Jeśli mi nie ufasz, to już samo przyjście tu było głupotą. Wiedziałam, że siwobrodzi cię tam wyślą, jeśli uznają, że jesteś smoczym dziecięciem. Są wyjątkowo przewidywalni. Kiedy cię tu ujrzałam, byłam pewna, że przybywasz od siwobrodych i nie jesteś szpiegiem Talmoru. Jako nieliczni pamiętamy, że smocze dziecię zostało stworzone do zniszczenia smoków. Jesteś jedyną osobą zdolną ostatecznie zgładzić smoka poprzez wchłonięcie jego duszy. Umiesz to robić? Umiesz wchłaniać duszę smoków? Dobrze. A wkrótce będziesz mieć okazję, by mi to udowodnić. Rzecz nie w tym, że smoki wracają. One wracają do życia. Nie zaszyły się gdzieś na te wszystkie lata. Były martwe, zabite przed wiekami przez moich poprzedników. Ale teraz coś sprawia, że ożywają. Musisz pomóc mi to zatrzymać.
<laughs> Kilka lat temu powiedziałam coś bardzo podobnego mojemu koledze. Cóż, okazało się, że on miał rację, a ja się myliłam. Wiem, że tak jest. Odwiedziłam starożytne kurhany, które okazały się puste. Potem odkryłam, gdzie powróci do życia kolejny smok. Udamy się tam, a ty go zabijesz. Jeśli nam się uda, powiem ci wszystko, co chcesz wiedzieć.
Dobra, w porządku.
Gaikin. Niedaleko znajduje się starożytny smoczy kurhan. Jeśli zdołamy tam dotrzeć, zanim wszystko się zacznie, może znajdziemy sposób. Muszę założyć swój strój podróżny. Daj mi chwilę, a będę gotowa.
Dobra, teraz musimy zapieprzyć taki kawał, na to wygląda. Poczekajcie, poczekamy sobie za tą kobitką, aż założę tą swoją zbroję. Mm, zbroja skórzana.
Tak lepiej. Ruszajmy w drogę do Gaikin.
Okej, w porządku, tylko teraz będziemy musieli się teleportować, tam, teleportować, e, użyć szybkiej podróży. Tylko problem w tym, że w pobliżu tego, tej lokacji nie mam odkrytych żadnych, e, żadnych miejscówek, także droga tam będzie dosyć długa. E, na to wygląda. O, czekajcie, mam jednak jaskinię odkrytą. O, goddammit. Dobra, czyli jednak nie będziemy musieli zapieprzać e, taki spory kawał drogi, na całe szczęście. Okej, w którędy teraz, moi drodzy? Teraz musimy iść w tamtą stronę. Sarena... Serena, przepraszam. Boże, czemu na nią mówię Sarena? Goddammit. E, idzie za nami, ona też nam pomoże walczyć, walczyć ze smokiem. Powiem wam szczerze, że to jest taka całkiem sympatyczna towarzyszka. Wow, chyba już mamy ze smokiem do czynienia. Bo coś tutaj słyszałem. Wie, wiecie co, lepiej założę tutaj e, łuk. Mhm. Smoka ewidentnie słychać, ale go nie widać. Czy ja strzelę w tego lisa? Tak, dostał, ale jestem okrutny, ho ho ho. E, tam widzę, mamy giganta, z gigantem nie chcemy też walczyć, bo jak nam pieprznie, to odlecimy do góry. I to nieważne, czy macie pierwszy level, czy setny level, on i tak ma, ma was na strzała tak naprawdę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Eee, daleko jeszcze? Nie, jesteśmy już bardzo blisko. Tutaj powinniśmy spotkać e, naszą Delphine, Delphine, Delphin, nie pamiętam. Znaczy nie wiem, jak się wymawia dokładnie nazwę, e, jej imię. Ale poleciał! Holy shit, dobrze, Sereno. Jesteś bardzo pomocna. Widzicie? Dlatego dobrze jest mieć towarzyszkę w... E, jeżeli oczywiście gracie w podstawce, to oczywiście w podstawce też macie pełno towarzyszy, e, z którymi możecie wędrować, a jeżeli nie, to nawet macie e, pełno modyfikacji, które wam pomogą w tym na pewno. Mm. Tylko gdzie teraz ja mam iść tak naprawdę? Poczekajcie, tam. Eee, tak, na to wygląda. Dobra, tu gdzieś powinno być przejście, czy może nie przejście, ale e, droga, która nas... O, właśnie o tym mówiłem. Która nas poprowadzi właśnie do tego miejsca. E, moi drodzy, zakończę questa po tym, gdy zabiję tego smoka już.
O, jest smoczuś, ale chyba na razie z nim walczyć nie możemy. Musimy się udać do tej... Nie, czekajcie, to chyba mogę z nim walczyć już. On chyba z kimś rozmawia. Kurde, jak mam się tam dostać? Dobra, pójdziemy sobie na skróty. Serena będzie musiała udać się jakoś naokoło do mnie. Nie ma innego wyjścia. Eee, dobra. Okej, to i tego smoka mam zabić, czy najpierw mam porozmawiać z tą e, kobietą? Teraz nie mam zielonego pojęcia. Ja mam wejść do środka tutaj? Serio? Nie. God damn it! Wow, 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 wow. Dobra, chyba wygląda na to, że trzeba tego smoczka zabić. Nie ma innego wyjścia. God damn it! Wstawaj szybko, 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 szybko. On jakiegoś dziwnego krzyku. Jakiegoś dziwnego krzyku korzysta. Odszukaj, zabij smoka, ale którego smoka teraz? God damn it. Z dwoma smokami muszę teraz walczyć? Poważnie? Ja pierdzielę. Mm, dobra, tamten smok już e, uciekł. Dobra. Nie no, ale ten smok jest przykozaczony trochę. Zawsze walka ze smokami w Skyrimie była dosyć prosta. Teraz ten smoczek troszkę jest wytrzymały w porównaniu z tymi smokami e, bez modyfikacji i bez e, dodatków. W dodatku chyba troszkę tych smoków polepszyli, co? Bo w podstawce to byśmy już dawno zabili tego smoka, żeby nawet nie zdążył odlecieć. Co to było, goddammit? Czemu tak... What the fuck? Czemu tak spadł? Nie wiem, chyba, chyba Serena go jakoś zraniła. I to odczuł bardzo. No, udało się. Smok został pokonany. I tak, walka była dosyć prosta. Macie tutaj oczywiście e, finishera z e, chyba modyfikacji. Bo na pewno go chyba nie było w, mm, e, w, w, w podstawce. Może w dodatku go dodali, nie mam zielonego pojęcia. E, dobra, bierzemy te pierdołki.
Udało ci się. Czekaj, coś się dzieje. Na bogów.
Tak, to ja pochłaniam moc.
Więc naprawdę jest... Na bogów w niebiosach. Spójrz na to. Ja winna ci jestem parę wyjaśnień, nieprawdaż?
No trochę.
Wal śmiało. Pytaj o co chcesz. Niczego nie będę ukrywać. Jestem jedną z ostatnich członkiń Ostrzy. Bardzo dawno temu Ostrza były zabójcami smoków.
Ostrza! Kurczę, mogliśmy spotkać tą organizację w Oblivionie.
Służyliśmy smoczemu dziecięciu, najwspanialszemu spośród nas. Przez ostatnie dwieście lat, od czasu ostatniego cesarza smoczego dziecięcia, ostrza poszukują dla siebie celu. Teraz, gdy smoki powracają, nasz cel znów jest jasny. Musimy je powstrzymać. Zupełnie nic. Widok tego wielkiego czarnego smoka zaskoczył mnie tak samo jak ciebie.
Naprawdę? Gdzie? Ciekawe. Ten sam smok? A niech to, poruszamy się po omacku. Musimy odkryć, kto za tym wszystkim stoi. No właśnie. Dziś już nikt nie pamięta o naszym istnieniu. Byliśmy kiedyś znani w całym Tamriel jako obrońcy cesarskiej dynastii Septimów. Ale czas przez ostatnie dwieście lat poszukiwaliśmy kolejnego smoczego dziecięcia, które moglibyśmy chronić i służyć mu radą, tak jak przy... Lecz nigdy nie udało nam się żadnego znaleźć. Aż do teraz. W pierwszej kolejności musimy się dowiedzieć, kto odpowiada za powrót smoka. Naszym najlepszym tropem jest Talmor. Nawet jeśli nie jest w to zamieszany, dzięki niemu dowiemy się, kto pociąga za sznurki.
Mm, dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. E, oczywiście subujcie, komentujcie, moi drodzy, i widzimy się w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Elder Scrolls pięć Skyrim. Trzymajcie się, e, cześć!